Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Dziś zapraszam Was na recenzję obudowy komputerowej BitFenix Ghost. Obudowa komputerowa BitFenix Ghost została zaprojektowana z myślą o ludziach, którzy lubią prostotę, elegancję, funkcjonalność i ciszę. Cała konstrukcja ma wymiary dwieście dziesięć na pięćset dwadzieścia dwa na pięćset dziesięć milimetrów i waży około osiem i trzy dziesiąte kilograma. Przedni panel obudowy został pokryty powłoką o nazwie Nanochrom. Jest to farba, która nadaje obudowie lekkiego połysku, chroni przed ubiciami i zarysowaniami. Wszystkie elementy przedniego panelu zostały schowane pod otwieranymi drzwiczkami, które mogą otwierać się zarówno w lewo, jak i w prawo. W sumie jest to bajer, który może się okazać przydatny dla niektórych osób, a dla innych nie. Na przednim panelu znajdziemy trzy zatoki pięć dwadzieścia pięć, zatokę trzy i pół cala na zamontowanie na przykład czytnika kart pamięci, otwieraną siateczkę, pod którą znajdziemy wentylator dwunastocentymetrowy. I mamy tutaj miejsce na zamontowanie jeszcze jednego takiego wentylatora. Otwierane drzwiczka są pokryte od środka matą wygłuszającą, podobnie jak boczne panele, do których przejdziemy za chwilę. Z tyłu obudowy znajdziemy miejsce na backplate od płyty głównej, wentylator, trzy wypusty do zamontowania chłodzenia wodnego, siedem miejsc na kart rozszerzeń oraz miejsce na zasilacz. Z drugiej strony bocznych paneli znajdują się maty wygłuszające, które powinny wygłuszyć cały szum wychodzący z wnętrza obudowy. Po otwarciu bocznego panelu widzimy całe jej wnętrze. Obudowa ta pomieści płyty główne w formacie A T X i micro A T X. Od razu w oczy rzuca się bardzo duży backplate, dzięki któremu możemy zamontować dosłownie każde chłodzenie procesora. Po prawej stronie od góry znajdziemy trzy zatoki pięć dwadzieścia pięć cala, trzy zatoki dwa i pół cala, które możemy zdemontować, aby zamontować w tej obudowie dłuższe karty graficzne. A na samym dole znajdują się cztery zatoki trzy i pół cala, których niestety nie możemy zdemontować.
Widać tutaj również cztery otwory, przez które możemy przepchać kable za tackę płyty głównej. I tutaj oczywiście mamy miejsce na zamontowanie zasilacza. Z tej strony widzimy wszystkie kable, które wychodzą z obudowy, między innymi U S B trzy zero od frontowego panelu. I mamy tutaj około dwudziestu dwóch milimetrów na schowanie swoich wszystkich kabli. Oraz na dole obudowy mamy panel LEDowy, który po włączeniu komputera świeci. U dołu znajduje się filtr przeciwkurzowy, który chroni przed przedostawaniem się kurzu do wnętrza obudowy, a w razie potrzeby możemy go w łatwy sposób ściągnąć i wyczyścić. Na górnym panelu znajdują się dwie diody sygnalizujące, dwa wejścia jack na słuchawki i mikrofon, dwa U S B dwa zero, dwa U S B trzy zero, przycisk power i przycisk reset. Powyżej mamy podotwieraną klapką złącze typu hot swap na dyski twarde oraz zdejmowaną siateczkę, pod którą możemy zamontować dwa wentylatory dwunasto- lub czternastocentymetrowe lub jeden dwudziestocentymetrowy. W zestawie dostajemy drugi panel w razie gdyby ktoś nie chciał instalować dwóch dodatkowych wentylatorów, a chce, aby obudowa zachowała swoją elegancję i stylistykę. Ogólnie podsumowując, jak już mówiłem, jest to obudowa stworzona dla ludzi, którzy cenią sobie prostotę, elegancję i funkcjonalność. Jednakże ma ona jedną bardzo dużą wadę. Cena jej wynosi około czterysta złotych, przez co niektóre osoby nie będą mogły sobie po prostu na nią pozwolić. To już na tyle w tym filmiku. Zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć!